Cześć, witam Was. Dziś taka relacja z kupna nowego nabytku, a mianowicie odkurzacza do liści. No to co, przetestujemy. Czyli dajemy tutaj start. No i odpalajmy. No, także tak to wygląda. Może jeszcze będą jakieś odcinki w ogóle ze zbierania liści. No ale póki co to trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!